Klub Biznesu Siarki Tarnobrzeg zorganizował ostatnie spotkanie dla przedsiębiorców przed wakacyjną przerwą. Tym razem zgromadzono się w bazie nurkowej Ligi Obrony Kraju nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Udział w spotkaniu wzięło około 50 osób. Tradycyjnie były prelekcje, przedsiębiorcy zaprezentowali swoje firmy, a spotkanie zakończyła wspólna integracja. Klub Biznesu Siarki Tarnobrzeg nie tylko skupia przedsiębiorców z regionu, ale także jest częścią ogólnopolskiego projektu Partnerskie Kluby Biznesu. Cykliczne spotkania są organizowane w różnej formie. Tym razem spotkano się po południu nad Jeziorem Tarnobrzeskim, by dodatkowo miło spędzić czas przed wakacyjną przerwą.
No, wersja biznesowa, tutaj ARP będzie przedstawiało też swoją ofertę, będzie o inwestowaniu w złoto, będzie o cyberbezpieczeństwie i będzie też taka ciekawostka, którą planujemy na wrzesień. Myślę, że cały czas się rozwijamy i idziemy w dobrym kierunku. Nowe pomysły powstają, także no, tak jak mówię, we wrześniu naprawdę zaskoczymy fajnie.
Agencja Rozwoju Przemysłu to nie tylko budowa nowych hal produkcyjnych czy części biurowych, to nie tylko najem posiadanej substancji lokalowej, ale to również możliwość skorzystania w formie decyzji o wsparciu, skorzystania z możliwości ulg od PIT-u i CIT-u. Oczywiście trzeba być w odpowiednim katalogu prowadzonej działalności, jak również pewne kryteria niezbyt wyśrubowane spełnić.
Tradycyjnie na początku spotkania zaprezentowana została oferta reklamowa klubu sportowego Siarka Tarnobrzeg. Następnie były prelekcje, a każdy przedsiębiorca mógł zaprezentować swoją firmę, a co za tym idzie nawiązać bardzo wartościowe kontakty. Także i tym razem zjawili się nowi uczestnicy.
Mam okazję i przyjemność reprezentować firmę Śniadaniowcy, która otwiera tutaj na terenie Podkarpacia swój oddział. Jesteśmy tu nie przez przypadek, dlatego że Śniadaniowcy swoją główną siedzibę mają w Częstochowie. Tam jesteśmy w klubie biznesu przy Rakowie Częstochowa i tak właśnie zostaliśmy zaproszeni tutaj na spotkanie klubu biznesu Siarki Tarnobrzeg.
Przyjechałem ze Słowacji, jestem tłumaczem przysięgłym języka słowackiego zarejestrowanym na Słowacji. Poszukuję nowych klientów, także zobaczymy, co to spotkanie przyniesie. Już byłem parę razy, organizowała to też grupa V4. Grupa to jest polsko-słowacka. Teraz byłem akurat w Bratysławie też na jednej polsko-słowackiej imprezie, także jeżdżę po takich imprezach i są one bardzo, bardzo w ogóle owocne, można spotkać bardzo ciekawych ludzi.
Spotkania biznesowe to także okazja, by czerpać cenną wiedzę oraz doświadczenie od innych przedsiębiorców. To również miejsce, gdzie można znaleźć nowe pomysły na rozwój swojej działalności. Dowodem na to, że spotkania mają sens, są ludzie, którzy biorą w nich udział cyklicznie.
No myślę, że wracają i też nowi się interesują i przyjeżdżają tutaj. Dzisiaj mamy nawet kolegę ze Słowacji.
który przyjechał specjalnie na to spotkanie. No przede wszystkim tutaj fajne relacje tworzą się biznesowe, które pomagają budować biznesy, nawiązać nowe relacje, które po prostu pomogą wzrastać w firmie.
Każdy przedsiębiorca musi mieć przy sobie zawsze wizytówkę, to jest alfa i omega wszystkiego. Bez tego to ani się nie można wrócić ani w prawo, ani w lewo. Wie pan co, no powiem szczerze tak, no dzisiaj rynek tłumaczeniowy jest bardzo, bardzo trudny, ponieważ jest ta sztuczna inteligencja, ale tłumaczenia przysięgłe zawsze były, są i będą.
Podstawowym celem każdego spotkania biznesowego jest kojarzenie przedsiębiorców i nawiązywanie kontaktów. Spotykają się tu nie tylko ludzie biznesu, ale także przedstawiciele wielu instytucji, ludzie ze świata nauki oraz samorządowcy. Pozwala to spojrzeć na prowadzenie działalności gospodarczej z różnych punktów widzenia.
Taka firma jak nasza, która dopiero wchodzi na ten rynek, ma okazję się zaprezentować, przedstawić, ale też myślę, że firmy, które już są tutaj i współpracują ze sobą, spotykają się regularnie, też mają z tego wymierne korzyści, wymiana doświadczeń, wymiana poglądów, więc myślę, że jak najbardziej takie spotkania są adekwatne. Jest to okazja do tego, żeby się przede wszystkim przedstawić, ale też na dłuższą metę na pewno można nawiązać bardzo ciekawe kontakty.
Z założenia jesteśmy zainteresowani uczestnictwem we wszystkich formach istnienia instytucji, klubów, otoczenia biznesu, gdyż gromadzą się tam nasi potencjalni partnerzy biznesowi. Myślę, że Klub Biznesu Siarki Tarnobrzeg ma już swoją renomę, o czym świadczy za każdym razem frekwencja, więc trudno, żebyśmy nie poszerzali naszej współpracy, stając się w jakiś sposób partnerem Klubu Biznesu Siarki Tarnobrzeg, jeśli chodzi o podobne wydarzenia.